Uzdrowienie duszy i ciała. Modlitwa o zdrowie w trudnych czasach. Ojciec Wenanty Katarzyniec. Przekaz duchowy. Twoje ciało mówi. Posłuchaj go z miłością. Jesteś wart opieki, spokoju, czułości. Nie bój się prosić, nawet jeśli to kolejny raz. Nie jesteś ciężarem. Jesteś światłem, które teraz prosi o blask dla siebie. Cierpienie nie jest karą, jest wołaniem o dotyk nieba. Przyjmij to wołanie i pozwól, by źródło je napełniło łaską. Ojciec Wenanty mówi: ufaj, nawet gdy boli, światło cię nie opuści. Modlitwa o zdrowie przez wstawiennictwo Ojca Wenantego. Ojcze Wenanty, który znasz drogę przez ból i nadzieję, uproś dla mnie łaskę uzdrowienia duszy i ciała. Niech światło życia wypełni każdą moją ranę. Niech Bóg Ojciec, miłość bez granic, dotknie mojego ciała i przyniesie spokój. Uproś mi wiarę, gdy słabnę, nadzieję, gdy ciemność mnie ogarnia i siłę, bym oddychał miłością, nie lękiem. Niech każda komórka mojego ciała napełni się pokojem. Niech moje serce odpocznie. Amen. Przesłanie od Ojca Wenantego. Nie. Każda rana jest widoczna. I nie każde uzdrowienie zaczyna się od ciała. Najpierw dusza musi wyrazić zgodę na życie. Potem serce musi wybrać przebaczenie sobie i światu. Dopiero wtedy ciało zaczyna słuchać i odpowiadać. Nie jesteś zbiorem organów, jesteś świątynią ducha. A duch, gdy się go wzywa w prawdzie, porządkuje wszystko. Od komórek po wspomnienia. Nie lękaj się. Każda prośba wypowiedziana z pokorą i wiarą już została usłyszana. Zdrowie zaczyna się tam, gdzie kończy się opór, a zaczyna zaufanie. Modlitwa o uzdrowienie duszy i ciała. Przekaz natchniony w duchu Ojca Wenantego. Boże, źródło życia, który znasz każde drgnienie mego serca, przychodzę do Ciebie ze zmęczeniem, z bólem, z pragnieniem ukojenia. Przyjdź w Twoim świetle, które nie osądza, lecz koi. Niech Twoja łaska przepłynie przez każdą komórkę mojego ciała, przez każdą ranę duszy i każde zapomniane wspomnienie. Uzdrów mnie tam, gdzie sam nie potrafię dotrzeć. Napełnij mnie pokojem tam, gdzie panuje niepokój. Przynieś mi siłę tam, gdzie czuję pustkę. Jeśli moje ciało potrzebuje ciszy, daj mi ją. Jeśli moja dusza potrzebuje płaczu, przytul ją. Jeśli moje serce potrzebuje nadziei, tchnij ją we mnie jak poranek. Nie proszę o cud, proszę o Twoją obecność, bo wiem, że z Tobą każda noc staje się świtem. Amen.